Cześć! Dzisiaj w programie będzie Sky Rocket, czyli taka rakieta, która może wystrzelić na 70 metrów, czyli bardzo daleko. Właśnie taka. I taka proca, coś podobnego do procy.
Wyrzutnia z specjalistyczną gumą, która jest stosowana właśnie w procach, profesjonalnych procach.
To jest najnowocześniejsza takie...
Tak, ta guma to nie jest guma od majtek, tylko to jest profesjonalna guma stosowana do proc.
Tutaj mamy taki zamontowany taki jakby gwizdek, który umożliwia, że jak leci, to wtedy jest takie jakby, no tak, tak jak wiecie co to jest chyba gwizdek.
Tak.
Tutaj mamy taki uchwyt, że jak łapiecie to, mniej więcej tak, że to jest wskazujący palec, tak?
Tak, uchwyt jest bardzo ergonomiczny. Pokaż to właśnie, żeby było widać, że jest wygodny.
Tak.
Tu macie miejsce na kciuk, tu macie miejsce na palec, a tu...
A tutaj macie taką miłą gąbkę, że możecie sobie ułożyć.
Tak jest.
A tutaj jest taki uchwyt na końcu rakiety, gdzie łapiecie, naciągacie i wtedy leci, dlatego że tutaj jest taki specjalny uchwyt, nie że łapiecie tak.
Łatwo jest złapać, tak? Nie trzeba jakoś tam zalotki między lotkami trzymać, tylko macie uchwyt specjalny do tego i dzięki temu możecie mocno naciągnąć.
Tak. Tak. Tak, jak naciągniecie, to możecie sobie ustawić cel, gdzie macie to strzelić.
Tak, od razu Wam powiem, że ta rakieta jest dość celna dzięki właśnie temu, że ma te lotki.
Tak.
Te lotki pozwalają dobrze nakierować, tak.
Że szybciej leci ta rakieta.
O tak. Oczywiście do ludzi nie strzelamy, nie celujemy.
Tak.
Ona co prawda ma taką końcówkę,
Gąbka, tylko że ona jest jak mikrofon, tylko że trochę jest taka twardsza.
tak gęstsza jest ta gąbka, ona jest na tyle gęsta, że przy uderzeniu amortyzuje. Tak jakbym nawet tak mocno Euzebiusza tak o, to nic mu nie będzie.
Tak jakby takie, to się tak zgina. Tak.
Ale nie strzelajcie, bo naprawdę w oko jak traficie, to może być problem, bo to jest dość duża siła. Więc będziecie mogli zobaczyć, jak ja to naciągam, jak bardzo ta guma, jak bardzo tą gumę można rozciągnąć.
Będzie test.
No, także tu nie ma lipy.
I zapraszamy na test. Test pierwszy. Równo w jeden. Dobry test.
Uwaga! Test! Go!
Super sprzęt. Moja ocena to oczywiście 10 na 10 i sami możecie wygrać taką rakietę. Musicie po prostu ułożyć wiersz o takiej właśnie rakiecie. Tutaj macie.
Wierszyk, jakiś krótki wierszyk.
Tak. Ale nie na przykład Sky Rocket jest super, koniec. <laughs>
Nie no, musi być jakiś rym, krótkie trzy zdania. Najlepszy wybierzemy na, powiedzmy, koniec. Tak, na koniec maja. 30 maja będzie koniec konkursu, tak.
Czyli wtedy wyjeżdżam.
I ogłoszenie wyników gdzieś tak na początku czerwca. I jedna czy dwie osoby wygrywają?
Dwie.
Dwie? No zobaczymy, damy wam znać, czy jedna, czy dwie wygrywają, pomyślimy.
Tak.
Zobaczymy, jak to będzie tam wyglądało z waszymi staraniami.
I wpadajcie na Facebooka, fanpage'a, na Minecrafta, na Skype'a, który ma nazwę Zabawy Euzebiusz.
Tak, dokładnie. Zabawy.Euzebiusza Skype. Zapraszamy. Wszystkie linki w opisie.
Tak, na dole oczywiście. I jeszcze obserwujcie nasz kanał, czyli wciśnijcie czerwony guzik i komentujcie.